I ja się zastanawiałem, co z tymi plamami zrobić. To przyszło mi do głowy, żeby malować krasnoludki. I wyjechałem najpierw do Łodzi. Zacząłem pierwszego malować i nagle za swoimi plecami zobaczyłem takiego ogromnego milicjanta. Zostałem zawieziony na taki komisariat. To tam pracownik właśnie się zapytał, co to są krasnoludki. Powiedziałem, że to są miłe skrzaty, bardzo tajemnicze. A się zapytał, dlaczego <clears throat> w Łodzi malujemy krasnoludki. Ja powiedziałem, że mieliśmy w góry wyjechać i on wtedy miał wielką satysfakcję, jakby trafił na jakiś poważny trop. Powiedział, wiem, dlaczego w góry nie wyjechaliście, bo w górach na skałach musielibyście duże krasnoludki malować. I on mnie odprowadził do celi i jeszcze mówił, żebym, jak sobie coś istotnego przypomnę, to żebym mu powiedział. Miałem też przebój z powodu malowania tych krasnoludków z inżynierową pewną. Ona pisała na murach precz z komuną, w całej dzielnicy po nocach chodziła z koleżanką. Policja to zamalowywała, no i ona nagle, nie wiem, czy uwielbiała te plamy, które powstawały po jej napisach, ale jak któregoś dnia zobaczyła, że krasnoludki na tym są, to była wściekła.
Niech żyje komuna! Niech żyje socjalizm! Wielka kampania w wyborach na prezydenta. Jedyny człowiek, który nie bał się stanąć w szranki generałem Wojciechem Jaruzelskim. Jedyna osoba, ogromny akt odwagi. Oto on, major!
Towarzysz był wtedy anarchistą.
Tak.
Anarchistą, prawda?
Tak, a towarzysz był działaczem związkowym.
Ja pamiętam. Tak. A ja byłem działaczem związkowym, wiesz, z takiej biurokracji związkowej, tak, z zarządu regionu. No właśnie. No właśnie. Potem był stan wojenny podziemnie, gdzie jakoś tak obok siebie żeśmy krążyli, ale nie mogliśmy na siebie trafić w tych wszystkich podziemnych mieszkaniach. Dopiero w 1987 roku ktoś mnie wziął, bo major wychodzi na miasto z jakimś happeningiem. Każdy z nich miał taką koszulkę z jedną literą. Razem to tworzyło napis precz z upałami.
14 osób w tym miało uczestniczyć, tak? 14 osób i ktoś nawalił, wyobraź sobie, zdradził. No nie przyszedł po prostu. Nie przyszedł, ja musiałem wkroczyć na pierwszą linię do akcji, <laughs> wiesz, i ubrałem tą koszulkę.
I litera U od czasu do czasu znikała i było precz z pałami.
Tak. No właśnie, no właśnie.
Była taka bardzo ciekawa historia, że raz milicja przyjeżdżała i upały były i odjeżdżała.
Tak, tak.
A później pozostawały same pały i na nowo milicja przyjeżdżała.
Tak, tak, tak.
Aż w końcu po kilku eksperymentach milicja, a w tym czasie pogoda się zaczęła zmieniać. I w momencie, tak, jak nas wypuszczono, to już skończyły się upały.
To po wszystkim, to był wynik tego happeningu, tak.
To jest gra o wszystko, gra o lepsze jutro. Dzisiaj wpisujesz się na majora, jutro czeka cię powszechny dobrobyt. Głosując na majora, głosujesz na siebie. Głosujcie na siebie! Głosujcie na siebie! Głosujesz na majora, głosujesz na siebie. Major, wasz przedstawiciel, Fredryk. Spełnienie waszych marzeń o lepszym jutrze, o lepszej Polsce. On jedyny jest w stanie spełnić, zrealizować te marzenia.
To moja kariera wojskowa była... Ja się w dzieciństwie bawiłem w Indian. No Juliusz Cezar też mnie bardzo ujmował, Aleksander Wielki i Napoleon. Po którymś z happeningów już wiadomo było, że już jestem komendantem twierdzy Wrocław.
Proszę Państwa, przyciągajmy na szampan! Filmy dzisiaj jest Wspaniałe zakończenie tego trwającego kilka miesięcy karnawału!
Pierwszy happening, na którym jeszcze nie brałem czynnego udziału, to był happening z tym papierem toaletowym. I gdy kolega mi dał papier toaletowy, ja <laughs> schowałem go do kieszeni i chodziłem bardzo przestraszony, bo widziałem, jak ludzi z papierem milicja zamykała, więc ja potem zacząłem się zastanawiać, dlaczego ja mam się bać, nosząc przy sobie papier toaletowy. To mnie tak zaintrygowało i
I z pomarańczową alternatywą po raz pierwszy zetknąłem się 2 lata temu w czerwcu, w czasie uroczystych obchodów Dnia Dziecka. Zrobiłem 5 papierowych czapeczek, pomalowałem je farbkami i poszedłem na świnisko, gdzie było mnóstwo ludzi. Stałem po 15 minutach tego happeningu zamknięty, byłem trochę zdumiony reakcją milicji. I w zasadzie po paru godzinach spędzonych na dołku bliżej poznałem majora i całą resztę. W tym samym dniu wyrzucono mnie z domu. Po prostu jestem synem milicjanta i atmosfera w takiej rodzinie nie sprzyja zbytnio dyplomacji.
rodzice raczej nie mieli zbytnich obiekcji, ale Na początku traktowali to wszystko jako coś poważnego, coś w stylu takiej tradycyjnej opozycji. Mówi, synu, bardzo dobrze, zatrzymali cię, no bohater w rodzinie, tak trzymać, tak trzymać, <laughs> takie po prostu. Ale teraz już mi czasem sami podpowiadają, jak mam się przebrać, coś przywiązać, ułożyć. Po prostu. To znaczy, że zmieniło to nie tylko mnie, ale także i rodziców.
Sklepy, sukienki, autka, mieszkania. Dzisiaj podpis, jutro mieszkanie. To jest program wyborczy majora. I za darmo. Rozdawanie żywności, rozdawanie sukienek. Major, dystrybutor towaru.
I zabraliśmy worek papieru i to jak się, no to jest tak, niedaleko szkoły plastycznej jest taki park. Tam zrobiliśmy próbę na pierwszej osobie, jak zareaguje na darmowo, na coś, co za darmo dostanie. Kobieta dostała rolkę papieru toaletowego i tak zaczęła się tłumaczyć, że ona nie dla siebie, że dla jakiegoś dziadka, którym się opiekuje, że w ogóle, że tego, to ja mówię, to proszę drugą. I ona tak została, te dwie rolki papieru trzymała i mówi, pierwszy raz coś takiego widzę. Potem poszliśmy na Plac Grunwaldzki, tam był taki napis, który nasz kolega zrobił, bądź piękny. I pod tym napisem zaczęliśmy rozdawać ten papier. To długo nie trwało, bo nie był tylko worek papieru, tłum się zebrał. I to też były ładne sceny, bo jedna babcia wzięła od Andrzeja jedną rolkę papieru, schowała z tyłu, podeszła do mnie po drugą. Potem tłum nie chciał uwierzyć, że już się papier skończy, musieliśmy wyczepać worek, <laughs> okazało się, że już nic nie ma i to się rozeszło.
I rzeczywiście towarzysz się przysłużył wtedy miastu.
No tak, bo teraz jest papier toaletowy.
Tak. Jest.
Tylko jeszcze podpasek nie ma.
Tak, ale podpaski towarzysz rozdawał 8 marca, w Międzynarodowym Dniu Kobiet.
Tak, tak.
Zresztą towarzysz siedział za to w więzieniu, prawda?
Tak, tak, tak. Mhm.
No właśnie.
Siedziałem w celi obok celi towarzysza. Bo tam cela, gdzie towarzysz siedział, teraz jest izolatką na Kleczkowskiej.
Tak. Aha. No tak.
I ci klawisze bardzo mile wspominali towarzysza.
A to wielkie więzienie, to więzienie Róży Luksemburg.
Tak.
Ona tam siedziała w czasie I wojny światowej. I towarzysz też tam siedział.
Tak, no i towarzysz.
No właśnie, ja też tam siedziałem. Wielkie więzienie we Wrocławiu, takie wiesz, znane miejsce.
O, Dzień Milicjanta to bardzo urocze było, bo mieliśmy twarze wymalowane na niebiesko, takiego wielkiego krasnoludka, bęben, Dwa talerze i gwizdki. Stanęliśmy na tym przejściu dla pieszych. Jak światło się zmieniało z czerwonego na zielone lub zielonego na czerwone, to było uderzenie w gong. I jak ludzie przechodzili na czerwonym świetle, to my gwizdaliśmy i ścigaliśmy tych ludzi i wręczaliśmy im takie małe kupony, mandat honorowy, Dzień Milicjanta. No i to tak trwało już. W końcu pojawił się wóz milicyjny i kilka osób sprzątnął. Ale my dalej prowadziliśmy te czynności, bo postanowiłem wyręczyć milicję. No i oni nas też wciągnęli. Dużo komicznych sytuacji. Tłum zaczął klaskać.
Major, kolorowe sny. Major, Polska od morza do morza. Twórca państwa, twórca nowych lądów, nowych mórz. Major, zdobywca kosmosu. Rakieta kosmiczna dla każdego. Podróże na Wenus. Głosuj na Majora. Major, pokój z kuchnią, łazienka, sypialnia, ogromne mieszkania.
Ja jako strateg mogę zapewnić Państwu nie tylko kolorowe sny.
Major, nasza przyszłość, nasze marzenia.
Kto z Państwa chce wybrać się na wycieczkę na Majorkę, proszony jest o wypełnienie tego blankietu. Jestem twórcą nowego klimatu, nowej strefy klimatycznej Śródziemnomorza. Zamierzam w najbliższym czasie z młodzieżą budować domki tekturowe. Tak, wybudujemy na wolnych terenach we Wrocławiu domki tekturowe, w których będziemy się kochać.
Więc ja w Pomarańczowej znalazłem się przez własną głupotę. Tak, głupotę. Po prostu ja nikomu to nie mówiłem, ale teraz wam wszystkim powiem. Tu do kamery. Po prostu jak zobaczyłem Alicję, ja się po prostu w Alicji zakochałem. Tak naprawdę Pomarańczowe to jest jedno wielkie bagno,
Wiecie, po co ty to mówisz wszystkim?
ale tak naprawdę to jedynie ja jestem w Pomarańczowej jeszcze normalny. Ja kocham Alicję. Alicja mnie nie kocha.
To było w 87 roku. W 87 chyba tak. I to coś mnie zastanowiło, bo nigdy nie widziałam. Zawsze widziałam wzniosłe hasła, okrzyki. A teraz zobaczyłam biegających, wesoło uśmiechniętych ludzi i w pewnym momencie zobaczyłam nadjeżdżające nyski milicyjne i uśmiechniętą, rozbawioną młodzież dookoła tych nysek, która zupełnie inaczej zareagowała niż dotychczas to widziałam.
A że widok milicji i nysek zawsze mnie jakoś tak podniecał, więc postanowiłam się zatrzymać i bliżej przyjrzeć się temu całemu niesamowitemu zjawisku.
Przechodziłem sobie akurat tak Świdnicką i tam zobaczyłem takie radosne ruchy i nie zdążyłem jeszcze zauważyć, co się dzieje, gdy znalazłem się w nysce milicyjnej. I tam bardzo takie ciekawe zjawiska były. Otóż tam przez mikrofon panowie mówili, no co oni robią, a śpiewają piosenkę My jesteśmy jagódki, a co robią teraz, jak są ubrani, a mają czerwone czapeczki. I nie wiedziałem, co jest. I pojechaliśmy do lokalu przy ulicy Łąkowej. Tam sobie siedzieliśmy i też było radośnie, to wiadomo. No Łąkowa to jest towarzysze z Wojewódzkiego Urzędu Spraw Wewnętrznych, tam swój miejsce pracy tam mają, tak, swoją melinę. I tam siedzieliśmy, przesłuchiwaliśmy się wzajemnie, śpiewaliśmy piosenki opozycyjno-wywrotowe, bawiliśmy się samochodami, czapki sobie szyliśmy, zakładaliśmy.
Najlepsze happeningi przeżyłem nie na ulicy, kiedy tam się człowiek wyzwala, robi różne jaja, ale na Łąkowej, kiedy widzi, jak się policja wyzwala, <laughs> jakby zapomina, że ma mundur na sobie i też zaczyna różne jaja robić. Na przykład policjanci dokończa, śpiewają razem z nami, albo podpowiadają.
Denerwują się czasami, jak nie znamy kolejnych zwrotek piosenek, podpowiadają nam.
Tak, i podpowiadają nam.
Nie znaliśmy reakcji milicji.
No tak, czy przyłożą, czy zamkną, czy proces jakiś zrobią, no to...
Tak. I to na przykład dla mnie miało ogromne znaczenie takie traktowanie, powiedzmy, takiego pobytu 5-10 minut na tej ulicy jako przełamywanie strachu. Strachu, który, prawda, no jest bardzo mocno zakorzeniony, który pogłębił stan wojenny, gdzie rzeczywiście ludzie na widok milicjanta, czy powiedzmy jeszcze uzbrojonego zomowca, no uciekali. Tutaj można było spojrzeć na tego milicjanta, na tego zomowca ironicznie. Po prostu na jego groźną pałkę można się było, spoglądając na nią, uśmiechnąć. Ponieważ taką samą pałkę miał mój kolega i był tak samo przebrany.
Milicja Obywatelska uważa, że to zgromadzenie jest nielegalne. Nie uzyskaliście pozwolenia. Milicja Obywatelska wzywa zebranych do spokojnego rozejścia się. Milicja Obywatelska wzywa zebranych do spokojnego rozejścia się. Proszę zejść na chodnik. Poruszamy się tylko na chodnikach. Proszę zejść na chodnik. Milicja Obywatelska zwraca się.
Proszę zjechać z jezdni, krzyczymy! Proszę zjechać z jezdni! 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 Proszę zjechać!
Europa! Europa! Major to powrót do Europy! Major, twoja przyszłość! Major, twój los! Major, twoje marzenie! Major, hybryd! Major, kolorowe telewizory! Major, statek kosmiczny! Dolary, peweksy dla wszystkich! Traktory, maszyny! Major!
Nabóz!
Major, konstruktor przyszłości!
Do statku!
Major, twórca! Twórca zdrowego powietrza! Major, twórca tlenu! Więcej tlenu! Major to tlen! Czy jako prezydent będę mógł ogłosić się cesarzem?
Było to w 20. rocznicę tej sławnej akcji państw wojsk Układu Warszawskiego na Czechosłowację. No i tam ulotka to taka była, że braterska pomoc wiecznie żywa i że trzeba pomóc Czechom, że po prostu socjalizm upada w Czechach i należy zorganizować ponownie ekspedycję wojskową. No i ubraliśmy się w hełmy, ja się za samuraja przybrałem i ruszyliśmy w stronę Śnieżki. No i tam, no a ja zaimprowizowałem sztab w schronisku pod Śnieżką, a po drugiej stronie po prostu był sztab WOP-u. I w końcu ja zostałem aresztowany. Przychodzę do pułkownika, pułkownik mówi: dzień dobry, mówi, witam pana majora. Panie majorze, niech pan podda swoje oddziały. Oni mówią, że bez pana rozkazu to się nie wycofają z działań. A ja mówię, panie pułkowniku, nie popełnię tego samego błędu, jaki popełnił swego czasu marszałek Pétain, poddając poważną część sił francuskich podczas II wojny światowej, tylko będziemy walczyć do ostatniego żołnierza. To on do mnie mówi, no to panie majorze, w takim razie pan bierze odpowiedzialność za jakiekolwiek wypadki podczas tej całej akcji. Ja jeszcze mówię do pułkownika, panie pułkowniku, musi pan o jednym pamiętać, że zgodnie z konwencją haską, ja jako jeniec posiadam pewne prawa. Po pierwsze, że raz w miesiącu przysługuje mi paczka z Czerwonego Krzyża, następnie nie mogę być brany do żadnych robót oraz za próbę ucieczki nie mogę być karany.
Więc ludzie się pukali w czoło, no wy jesteście idioci, no niszczycie ruch społeczny, happening, kompromitujecie wszystko, rozumiesz, no. Ale sęk w tym, że masy poparły happening, <laughs> prawda? Masy, wiesz, tych ludzi uczestniczących w tym happeningu było coraz to więcej, to się stało ogromnie popularne, we Wrocławiu wpierw. Ogromnie popularne, ogromnie popularne. Zresztą ja pamiętam, jak przebijaliśmy to do mass mediów, do dziennikarzy, tych zagranicznych szczególnie. Oni z tego na początku nic nie rozumieli. Kiedy im się tłumaczyło na przykład te obchody niezależne rocznicy rewolucji październikowej. No. Paranoja zupełna, rozumiesz, oni z tego nic nie rozumieli. I nagle to się zaczęło przebijać, prawda?
Ale pewien dziennikarz amerykański, jak towarzysz mu tłumaczył przez kilka godzin o pomarańczowej alternatywie, nic nie rozumiał. Dopiero jak przyszedł do kolegi, u którego choinka, to był sierpień, w środku lata była choinka ubrana w bombki, to on dopiero wtedy zaczął rozumieć pomarańczową.
Tak, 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 tak.
Rada Komisarzy Ludowych zebrała się w pizzerni przy Placu Grunwaldzkim i takim no, moim głównym współpracownikiem był towarzysz Piniorg. Później poszliśmy do pewnego akademika i tam Rada Komisarzy Ludowych się powiększyła i plany powstały strategiczne. Ulotka była tej treści, że żeby się wszyscy na czerwono przebrali, ale o godzinie już gdzieś 15, bo o 16 miały się rozpocząć obchody rewolucji październikowej, Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych ustawił te wozy milicyjne no, wzdłuż jezdni. O godzinie już 16 z księgarni technicznej wypłynął pancernik Patiomkin, ale niestety Wojewódzki Urząd rzucił dodatkowe siły, doszło do rękoczynów, a w tym czasie inni rewolucjoniści po prostu przygotowywali się do ataku na ulicę Świdnicką z domu mody Eureka. No i pancernik, krążownik Aurora, w każdym bądź razie uderzenie było od dzioba, zaatakowała siła jakichś kilkunastu milicjantów na ten krążownik, a w tym czasie towarzysze marynarze z Kronsztadu zrobili atak od strony domu towarowego Feniks z karabinami, piechota morska. Wojewódzki urząd nie zdążył szpaleru zrobić i Kronsztad przeniknął i tłum zaczął krzyczeć rewolucja, rewolucja. Wtedy wojewódzki urząd zaczął aresztować ludzi przebranych na czerwono, zapełniać nyski, że zaczęły się rumienić. I uderzenie było klasy robotniczej, którzy uderzyli od strony baru Barbara z tymi napisami żądamy 8-godzinnego dnia pracy dla Wojewódzkiego Urzędu Spraw Wewnętrznych oraz krzyczeli Jelcyn. I w tym czasie kroczył kondukt z napisem Barszcz Czerwony i gwiazdą tą wigilijną, kolędnicy czerwoni szli. Już później nie tylko aresztowano ludzi ubranych na czerwono, ale bordowo. Przestali rozróżniać już odcienie czerwieni i szli po różnych pokrewnych kolorach, nie? No i to wszystko zawożono na ulicę Łąkową. Akurat Międzynarodówka leciała w telewizorze, więc cały tłum wstał i zaczął śpiewać Międzynarodówkę. I w najdziwniejszej sytuacji byli ludzie, którzy przypadkowo szli ubrani na czerwono, zostali zwinięci, aresztowani, zawiezieni na tą ulicę Łąkową. Później tam bar otwarto Barbara, ale barszczu czerwonego nie było. Usiłowano zlikwidować czerwone jagody, żeby nie sprzedawano tych innych, bo tam się kolejki zaczęły ustawiać. I tam jeszcze anioł rewolucji z rozbitego oddziału kawalerzystów się pojawił, bo on wszędzie kroczył z czerwoną aureolą i poprosił bagietki. Ta ekspedientka powiedziała, że już nie ma bagietek. To on powiedział, że poproszę ketchup podwójny na rękę i wystawił rękę, no i wtedy ci funkcjonariusze SB jednak aniołem też się zainteresowali. Proszę Państwa, ja nie zamierzam blizną aktualnego prezydenta. Na tych dolarach ja jestem. Za chwilę będę Państwu rozdawać. Zamiast demagogii dolary, czyste dolary.
To nadzwyczajny dodatek do przegięcia pały, dodatek sadomasochistyczny.
Tak jest! Przejęcie pały, organ Pomarańczowej Alternatywy z Łodzi, komplet 300 zł. Cegiełka wyborcza majora Płócienniczaka.
Kto zostanie prezydentem?
Wojciech Jaruzelski, człowiek z Służewca.
Papiery inwalidzkie otrzymał 13 grudnia 1981 roku.
Czarny koń tych wyborów, ludzie!
On wygra!
Jaruzelski! Zwiastun klęski!
Jaruzelski!
Lista postulatów. Żądamy zgodnego podziału ulicy zgodnie z zasadami demokratycznego współżycia. Rehabilitacji Józefa Śledzia. Spokojnie, spokojnie. Utworzenia komisji do usuwania białych plam z murów naszego miasta. Wprowadzenia w naszym kraju rumuńskich norm gospodarczych i wydania biografii przywódcy rumuńskiego narodu Nicolae Ceaușescu. Budowy pomnika niestrudzonego działacza dodatkowych atrakcji happeningów, a mianowicie pomnik nieznanego milicjanta.
2, 1, 0, start!
Niech żyje Sojusz Apollo Robotniczo-Chłopsko-Inteligencki!
Natchnieni zdrową ideą, idźmy budować socjalizm!
Niech żyje Karol Marks i jego szatańskie wersety!
Jeszcze nie jest za późno! Rozejść się w tej chwili! Wzywamy wszystkich! Bądźcie rozsądni! W domu czekają na was matki i dzieci, rodziny! Bądźcie rozsądni! Daję wam 3 minuty! Proszę się w tej chwili rozejść! I nie będzie żadnych żartów!